Kolejny raz chcemy powitać wszystkich gości zaproszonych na nasz protest. Tak jak żeśmy rano mówili, że rządzących się nie zaprasza, a nierządzących trzeba zaprosić. Rządzących jest obowiązek do nas, do rolników wyjść i porozmawiać. Witam pana starostę. Se- nie ma. Miał, obiecał wicestarosta dojechać. Nie przybył. Pana senatora, pana Komorowskiego, pana Boguckiego, panią Boguckie, Bogucką, naszego wójta i sekretarz gminy. Tak jak na początku mówiłem, że zapraszamy wszystkich, nikogo nie odpędzamy. Jesteśmy młodą jeszcze organizacją jako Ruch Gospodarstw Rodzinnych, choć mamy już jakieś osiągnięcia w swoim działaniu. Kilka protestów zorganizowanych i na dzień dzisiejszy mamy na Olecku również e, taki sam protest przy drodze obwodnicy Olecka. Także witam wszystkich rolników, kolegów i zainteresowanych naszym protestem, który jest związany z makabryczną sytuacją w naszym domach, w naszych rodzinach, w naszych gospodarstwach. Także zapraszam, nie wiem, który z Państwa zechce zabrać głos jako pierwszy z gości naszych wójtów albo senatora. Panie senatorze, zapraszam. Całe państwo zapraszamy. Powolutku, żeby się nie... Udzielam głosu.
Serdecznie witam wszystkich. Jesteśmy tutaj razem z panem posłem Jackiem Boguckim. Przypomnę, są wójtowie, wójtowie, wójt gminy Zambrów, jest wójt gminy Kołaki Kościelne. Chciałem powiedzieć jako parlamentarzysta, jako senator z tej ziemi, z tego okręgu, że solidaryzujemy się w pełni jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości z rolnikami, z protestami, które się odbywają praktycznie już od dłuższego czasu i w dniu dzisiejszym w kilku miejscach, z tym ruchem gospodarstw rodzinnych również. I popieramy dążenia rolników, te postulaty, ponieważ praca na gospodarstwie rolnym powinna być opłacalna i powinna służyć polskiej wsi i, polskiem, i Polsce generalnie. Chciałbym tylko przypomnieć, ja no niestety przy dożynkach różnego, w różnych gminach Miejscach, gdzie uczestniczyliśmy w naszym województwie, wspominałem, że oby nie było takiej sytuacji, życzyłem to rolnikom, żeby na jesieni, w okresie zimowym y, trzeba było protestować, y, y, tak jak to jest dzisiaj. No niestety tak to, tak to wygląda. Y, przy dożynkach rządzący są uśmiechnięci, dużo mówią, obiecują rolnikom, chwalą, ale co do czego przychodzi, bo mamy taką sytuację, że praca na gospodarstwach rolnych staje się coraz mniej opłacalna. Ceny zbóż, żyta, pszenicy do tego, co było dwa lata temu, czy, czy trzy, w tej chwili są praktycznie o połowę y, niższe. No to jak ma y, wy, wyglądać praca, y, jak ma wyglądać opłacalność gospodarstw rolnych? Dużo się mówi na sztandarach y, Polskiego Stronnictwa Ludowego jest żywią i bronią. Gdzie y, y, przedstawiciele, y, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego broni rolników? Bo te bronią to powinni, powinien rząd bronić i, i dążyć do tego, żeby ceny produktów były ustabilizowane na odpowiednim y, poziomie. Do tego się praktycznie to wszystko y, sprowadza. Zielony Ład, który niszczy i, i rolnictwo polskie w tym wydaniu, które jest oczywiście proponowane, bo nikt nie jest przeciwko Zielonemu Ładowi, powinniśmy ekologicznie y, pracować, produkować i, i żyć, ale nie w tych warunkach, których y, są narzucone nam przez Unię Europejską. I stoimy w przededniu podpisania umowy czy porozumienia, zobaczymy, co to, co to będzie z krajami Mercosur, bardzo niekorzystnego dla polskiego rolnictwa i w ogóle niekorzystnego dla Europy. Europa zaczyna się budzić, zaczyna powoli protestować, ale te dążenia są cały czas mocne, żeby jednak tą umowę podpisać. Jak będzie wyglądało bezpieczeństwo żywnościowe nie tylko Polski, ale i Europy, jeżeli produkty będą płynęły statkami, nie wiem, no pół roku, zanim przypłyną, i jak to będzie wyglądało, do czego to się będzie nadawało, to mamy wielkie znaki zapytania. Polska jest krajem pod względem produkcji rolnej wystar- wystarczającym, jest, zabezpiecza, mamy, nawet możemy eksportować produkty rolne. Nam nie potrzeba tutaj sprowadzania produktów z Ameryki Południowej. I, I to jeszcze tak sprowadzać, żeby to niszczyło polskie gospodarstwo. My musimy dbać o polskie gospodarstwo, polskich rolników i całkowicie solidaryzujemy się z tym protestem. Ale chciałbym oddać głos panu posłowi Jackowi Boguckiemu. Przypomnę, że pan poseł był dwukrotnie wiceministrem rolnictwa i rozwoju wsi. W Senacie też w poprzedniej kadencji byliśmy senatorami. W tej chwili jest posłem, pracował w Senacie w Komisji Rolnictwa. W tej chwili też pracuje w, w Sejmie, w Sejmowej Komisji Rolnictwa i myślę, że też ma tutaj parę spraw do przekazania, do podzielenia się tą refleksją. Proszę bardzo.
Obecna sytuacja, i to jest wynik tego, co dzieje się w Unii Europejskiej od lat. O umowie Mercosur mówi się od dwudziestu pięciu lat, ale do tej pory mówiło się tylko. W dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiętnastym roku ta umowa była już gotowa do podpisania. Ale wtedy dzięki temu, że udało nam się dogadać z Francją, Belgią i Irlandią, została schowana do szuflady i przez pięć lat nie, nie była wyciągana. Dopiero jak zmieniła się władza w Polsce, jak rządzący Unią Europejską doszli do wniosku i przede wszystkim niemiecki rząd i niemiecki biznes, który tak bardzo dąży do tej umowy, doszli do wniosku, że można znów umowę wyciągnąć, bo jest klimat, żeby ją przeforsować, ta umowa wróciła. Wróciła umowa, która jest niszcząca dla rolnictwa z kilku powodów. Musimy zdawać sobie sprawę, że struktura produkcji rolnej w Ameryce Południowej jest zupełnie inna niż w Europie, że zupełnie inne są warunki do tej produkcji, ale przede wszystkim, co najgorsze, zupełnie inny sposób produkcji. Tam bardzo mocno umocowane są te największe giganty, które zajmują się produkcją środków ochrony roślin, nowymi, w cudzysłowie, nowymi technologiami w rolnictwie, czyli G M O, i potężne powierzchnie, które powodują to, że do Europy będzie wjeżdżała żywność zupełnie niekontrolowalna. Bo nie da się sprawdzić w produkcie końcowym, co było często, co było używane w procesie produkcji. To jest niemożliwe po prostu ze względów nawet technologicznych. A wiara w to, że oni będą y, spełniać wymogi europejskie, no jest wiarą naiwnego chyba kogoś, y, kto tłumaczy, że my im nakażemy jako Europa, że mają produkować tak, jak my y, tego oczekujemy. Przecież nie wyślemy tam swoich kontrolerów, nie wyślemy swoich służb, żeby ich na bieżąco sprawdzali, jak ta produkcja się odbyła. I to jest takie największe zagrożenie. No na to nakłada jeszcze się umowa stowarzyszeniowa z Ukrainą, także zupełnie inna struktura i warunki klimatyczno-glebowe do produkcji. Więc to łącznie jest naprawdę chyba największym zagrożeniem od lat dla rolnictwa. Wiele rządów dotychczas popełniło wiele błędów, błędów. Także i my je popełnialiśmy. Trzeba się do tego przyznać otwarcie. Ale błąd w postaci pozwolenia na to, żeby podpisane były tak niekorzystne dla rolnictwa umowy, no będzie błędem, który skutkuje na pokolenia. Tak naprawdę jest to zaoranie polskiej wsi, zaoranie yy, nie po to, żeby uprawiać, ale zaoranie po to, żeby i w Polsce, i w Europie produkcja żywności już nie była. My mamy być zalesiani, mamy być Miejscem, które ratuje klimat na świecie. Część Europy, która odpowiada za dziesięć procent produkcji dwutlenku węgla, która odpowiada tylko za niewielką część świata, ma uratować świat, a pozostałe części świata idą swoją drogą, produkują, nie zważając na żadne ograniczenia, czy to ograniczenia w postaci Zielonego Ładu, czy jakichkolwiek tego typu rozwiązań. I o tym trzeba mówić, to trzeba zablokować. Nie może być tak, że ta umowa wejdzie w życie, zostanie wprowadzona. Co się dzieje w tej chwili? No, polski rząd niby przecież podjął decyzję o tym, że nie pozwoli na tę umowę, ale zgadza się na to, żeby Komisja Europejska tę umowę podpisywała bez zgody innych państw, żadnego państwa europejskiego. Po prostu ta umowa ma być podpisana przez Komisję Europejską bez zatwierdzania, bez ratyfikacji, bez żadnych innych zgód. I w Polsce udaje się, że broni się tego, a w Unii Europejskiej nie blokuje się, nie robi się nic, żeby zbudować taką większość, żeby pozwoliła na zablokowanie tej umowy. Naiwna wiara, że jakoś to będzie, nie będzie jakoś. Nie będzie. Musimy zdawać sobie sprawę wszyscy, którzy rozumiemy, jak ważne jest polskie rolnictwo, jak ważne jest dla Polski rolnictwo. To jest dwadzieścia procent naszej produkcji przemysłowej. Nie ma drugiej takiej dziedziny gospodarki w Polsce. To jest dwadzieścia procent naszego eksportu. Nie ma drugiej takiej dziedziny, w której bylibyśmy tak silni jak w rolnictwie. I to wszystko może być zaprzepaszczone. Dlatego no, my od początku mówiliśmy, że tej umowy nie może być i ona nie może wejść w życie. Dlatego no, dobrze, że mimo tej pogody, no, ale ta pogoda jest taka jak dla rolnictwa dzisiaj. Jak, jak dla rolnictwa, odzwierciedla sytuację rolnictwa i pogodę dla rolnictwa w obecnej Polsce.
Już jeszcze jedną kwestię chciałem dopowiedzieć. Dlaczego jest tak istotny ten protest? Ponieważ rolnictwo zniszczyć bardzo łatwo. Można szybko, ale odtworzyć produkcję rolną to trzeba lat. Dwa lata to jest mało, żeby otworzyć produkcję zwierzęcą. Trzy lata może. I to jest bardzo istotne. Jeszcze wtedy musi być to opłacalne. Dlatego jesteśmy za obroną polskiego rolnictwa, bo nie możemy dopuścić do tego, żeby rolnictwo polskie zniszczyć, a ceny spadają produktów, ceny mleka spadają. Wszystko po prostu idzie nie w tym kierunku, w którym powinno iść.
Drodzy rolnicy, szanowni państwo, dziękujemy za zaproszenie. Jesteśmy tutaj we dwoje z panią przewodniczącą Jolantą Wielgat. Solidaryzujemy się z państwa protestem, popieramy ten protest, gdyż państwo rolnicy jesteście gwarantem przede wszystkim bezpieczeństwa żywnościowego naszego kraju, a to w dzisiejszych czasach jest naprawdę bardzo ważne. Sytuację międzynarodową mamy taką, jaką mamy i musimy mieć swoje silne, niezależne rolnictwo. Ja o tym jakby tutaj pragnę powiedzieć. Również pragnę zwrócić uwagę, że bez państwa, bez rolników nie ma silnej gminy i nie ma bezpiecznego, stabilnego państwa. I ym, myślę, wierzę w to, że rządzący y, z wielką uwagą, troską podejdą do tych protestów, zauważą jakby wasze postulaty i spełnią je. No nie wiem, może jestem y, bardzo wierzący, ale życzę tego państwu i wierzę, że tak się stanie. I również dziękuję państwu za zorganizowanie tego dzisiejszego protestu, mimo tych warunków pogodowych, które są takie, jakie są, trudne. Stać was było, żeby ten protest zorganizować. I myślę, że ten protest będzie takim wstępem do dialogu z rządzącymi, bo tych protestów w kraju jest dzisiaj dość sporo, a wy tu zorganizowaliście jeden z protestów na terenie tutaj naszego powiatu. Życzę państwu sukcesów w osiągnięciu i realizacji waszych tutaj żądań. I wszystkiego dobrego. Pani przewodnicząca jeszcze.
Szanowni Państwo, wy wiecie, że ja jestem jedną z was i na jednym proteście e, byliśmy razem. E, I oczywiście, tak jak pan wójt powiedział, e, całym sercem wspieramy e, protesty przeciwko e, niekorzystnej e, umowie z Mercosurem. E, ja tutaj zaapeluję e, do mediów. Mamy przekaz także za pośrednictwem mediów do wszystkich konsumentów, żeby uważnie czytali etykiety, zanim wybiorą i sięgną po jakiś produkt z półki sklepowej. Kupujcie polskie produkty przede wszystkim, a jak to się da bezpośrednio u rolnika kupić, to jeszcze lepiej. A do nas wszystkich jedna wielka prośba. Nie dajmy się podzielić, bo tylko naród podzielony jest łatwy do, do rozgrabienia. Mówmy cały czas jednym głosem, a Unia Europejska chyba się zagolapowała i włożyła nas nie do odpowiedniej szufladki. Także dziękuję bardzo.
Ja jeszcze zanim pan wójt Kołak zabierze głos, to powiem w ten sposób, że Rada Gminy Zambrów na przyszły rok podjęła uchwałę, że nie podnosi podatku rolnego i to jest jeden z niższych podatków w województwie podlaskim. Możemy to powiedzieć.
Dzień dobry Państwu. Już jak pan wójt Zambrowa mnie przedstawił, jestem reprezentantem gminy Kołaki Kościelne. Szanowni Państwo, jesteśmy całym sercem z Wami tutaj. Popieramy Wasz protest. Nie, jesteśmy tu nie tylko jako samorządowcy i rządzący, ale jako zwykli obywatele, bo ten protest powinien być nie tylko rolników, ale wszystkich, wszystkich obywateli, wszystkich mieszkańców Polski i Europy. Szanowni Państwo, nasz powiat to głównie gospodarstwa utrzymujące się z produkcji roślinnej, zwierzęcej. Co będzie po wejściu umowy z krajami Mercosur? Jakie, jakie produkty do nas będą trafiać? Jak pan senator wspomniał, dystrybucja taki, taki, tych produktów będzie trwała wiele dni, wiele tygodni, nawet miesięcy. Przypuśćmy mięso, to nie będzie mięso, to będzie trucizna. A my nie chcemy trucizny na naszych stołach. My chcemy polskiej żywności od polskiego rolnika. Stąd, szanowni Państwo, życzę sukcesu tego, tego protestu. Jesteśmy z Wami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wszystkim gościom przybytym i za, za szczere i słowo i otuchę, że coś nasz ten protest w dniu dzisiejszym da i spełni. Proszę Państwa, nikt z rządzących, choć mamy bardzo blisko sąsiada, który był posłem, obecnie jest ministrem, nie pokwapił się do nas przyjść, wyrazić swoje słowo, nakręca różne rolki w mediach społecznościowych. Czy mamy ministra od pierogów tylko lepienia? Tak? No to chyba my, jako rolnicy, musimy my przejąć to władzę. Czas najwyższy i zorientować się, kto jest dla kogo. I mamy nadzieję, że cała opozycja, jaka tu się nam zgromadziła, pomoże nam albo przeszkodzi, bo w poprzednich latach oni osiem lat rządzili.
Mamy ustawę łańcuchową prowadzoną przez tamten rząd. Przeleżało to siedem lat. Ponownie została odkopana pod Sejm, prowadzona i zostało głosowanie przeprowadzone. Skrzynkowe chowy, chow futerkowych zwierząt niedobry. Pan prezydent przychylił się do ustawy i podpisał ją. Na szczęście nasz Burków, zwierzaków w oborach jeszcze ominął. Dał nam odetchnąć. Ale jak długo będzie tego? Wszystkie N G Osy, nawet i z Zambrowa, byli odważni pojechać i pod Sejmem, kurna, z pieskami sobie tańcować, pokazywać, jak to może być piesek uciemiężony przez tego prezydenta. Chyba czas najwyższy nie bać się i mówić całą prawdę, jaką mamy. Nasz jako ruch gospodarstw rodzinnych został przypisany do jakichś partyjnych układów, choćby nigdy nie byliśmy jako ruch gospodarstw rodzinnych w żadnej partii, sami się stanowimy, sami się finansujemy, sami się utrzymujemy na dzień dzisiejszy. Izby rolnicze, dzwonię, pytam się, czy organizujecie jakikolwiek protest. Nie, my nic nie wiemy. Ale pobory wziąć składkowe od pana ministra jest komu. My nie chcemy, jako ruch gospodarstw rodzinnych. Sami sobie Wigilię potrafimy zorganizować. Mamy dziewczynę w tej chwili z... Skąd ona jest? Bartoszyc, której na pierwszym proteście rolników został zabrany mikrofon, zsunięta ze sceny. My wszystkich zapraszamy, od lewej do prawej. Chyba nie widzę nikogo tutaj, którzy są w obronie tych zwierząt, tych piesków. Bo są w Zambrowie mocni zawodnicy, które, którzy ropomacicze z, z, u, suk zwalczają. Nie widzę. Bardzo krzykliwy temat. Nikt nie chce krzyczeć. To znaczy, że nie ma problemu chyba. Także uważam, że ta pogoda bardzo nas dzisiaj zespoli i przy lepszej pogodzie się spotkamy w innych warunkach z tymi rządzącymi. Dziękuję.
Jeżeli mowa o dialogu, jaki ten protest ma rozpocząć, to y, od razu mówimy, my nie chcemy kolejnych bublowatych ustaw, my nie chcemy implementowania kolejnych dziwnych zapisów, które nikomu y, nie służą poza jakiemuś kapitałowi zagranicznemu i biznesom.
Każda ustawa powinna być konsultowana z rolnikami. Nic o nas bez nas, jak ktoś powiedział. I nie może być tak, że my sta- stajemy przed faktem dokonanych. Z nami się nikt nie liczy, z nami się nikt nie konsultuje. Później ktoś wyjdzie, mleko się rozlało i możecie się rozejść do domów. My się na to nie zgadzamy. I nieważne, czy to była poprzednia władza, czy dzisiejsza władza. Jeżeli została władza wybrana w wyborach demokratycznych, to ona ma działać niezależnie od tego, co było wcześniej. I niezależnie co, jaki związek, kraj bądź Unia nakazuje. Chyba mamy niepodległość i możemy z tej niepodległości korzystać. Dziękuję.
Do pracy my rolnicy.